Z chciwości. Rupertus S. i Jacek J. Wydarzenia, jakie miały miejsce dwudziestego drugiego września dwutysięcznego roku w stadninie koni Bossenhof w niemieckim kurorcie Bad Kreuznach, już na zawsze wyryły się w pamięci mieszkańców. Ze względu na brutalność czynu, niskie pobudki zleceniodawcy, czy też chciwość sprawców, zbrodnia ta postrzegana jest jako jedna z najkrwawszych mordów w historii niemieckiego landu Nadrenia Palatynat. Bad Kreuznach jest niewielkim miasteczkiem położonym nad rzeką Nahe w zachodnich Niemczech. Ma status uzdrowiska. To w nim w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku urodził się między innymi Günther Verheugen, niemiecki polityk, komisarz do spraw rozszerzenia Unii Europejskiej. Do września dwutysięcznego roku miejscowość znana była głównie wśród kuracjuszy. Słynęła między innymi z zabytkowego kamiennego mostu, kościoła Świętego Pawła, w którym w tysiąc osiemset czterdziestym trzecim roku ślub wziął Karol Marx, czy pochodzącego z tysiąc pięćset siódmego roku domu Johanna Fausta, który według legendy był średniowiecznym magiem, alchemikiem i medykiem. Parał się też czarną magią i zaprzedał duszę diabłu. Zginął w oberży pod lwem w niewyjaśnionych okolicznościach, gdzie znaleziono jego okaleczone zwłoki. Legenda głosi, że właśnie wtedy Lucyfer upomniał się o jego duszę, zabierając ją do piekieł. Feralnego dnia w stadninie koni Bossenhof zamordowane zostały trzy kobiety między piątą trzydzieści a szóstą dziesięć rano. Każda z nich poniosła śmierć w ten sam sposób. Wystarczyło zaledwie czterdzieści minut, aby w bestialski sposób odebrać życie Ulrice S., którą to śmierć spotkała przed domem. Prawdopodobnie o poranku karmiła psy. Następnie zamordowano Ursulę L. w trakcie śniadania, a ich matkę, teściową, Karin L. w trakcie snu. Zabijano je w ten sam sposób. Uderzenie w tył głowy, a następnie poderżnięcie gardła. Narzędzia zbrodni nigdy nie znaleziono. Obrażenia wskazują na to, że cios zadany był murarskim młotkiem, a cięcia głębokie, bo sięgające aż do kręgosłupa nożem do chleba o długości ostrza około dwudziestu centymetrów. W tym przypadku na miejscu zbrodni odnaleziono jedynie opakowanie po nożu. Brutalnie zamordowane kobiety łączy jeden mężczyzna, mąż, zięć i szwagier, Rupertus S.
Rupertus był w konflikcie z żoną. Obawiał się, że ta weźmie z nim rozwód. Do tego namawiała ją jej matka, pięćdziesięcioośmioletnia Karin L., obawiając się o dalsze losy córki. Jedynym rozwiązaniem, jakie dostrzegał Rupertus, było pozbycie się żony, teściowej, a także szwagierki, którą to postrzegał jako ostatnią osobę stwarzającą dla niego zagrożenie. Oszczędził jedynie swojego sześcioletniego syna, gdyż w nim nie dostrzegał zagrożenia dla swojego majątku i społecznej pozycji. Sam nie był w stanie dokonać brutalnego czynu. Zwrócił się do Artura B., który to w stadninie pełnił rolę nadzorcy oraz prowadził prace budowlane, zatrudniając w gospodarstwie nielegalnie cudzoziemców. Artur B. miał zorganizować osoby chcące podjąć się morderstwa. Istnieje domniemanie, że był on szantażowany przez Rupertusa, że w razie odmowy wyjawi jego nielegalny proceder polegający na zatrudnianiu cudzoziemców na czarno. W toku późniejszego śledztwa na jaw wyszło, że Rupertus był tajnym współpracownikiem policji. Ze względu na bezpośredni związek z kryminalnym półświatkiem pomagał między innymi w rozwiązaniu kryminalnych spraw, dzieląc się informacjami. Rupertus S. przez niemiecką policję zatrzymany został po upływie zaledwie dwóch dni. W początkowej fazie śledztwa krąg podejrzanych obejmował około trzydziestu osób, które w tym czasie przebywały w stadninie. W tym gronie byli także mieszkańcy Głuchołaz, bracia Marek i Jacek J. Podejrzenia spadły na nich głównie z dwóch powodów. Pierwszy z nich to fakt, że w stadninie zatrudnieni byli na czarno, natomiast drugi, w dzień morderstwa, powrócili do Polski. Działania związane ze śledztwem przez stronę niemiecką prowadzone były na szeroką skalę. Przeprowadzono badania krwi i D N A pośród wszystkich z kręgu podejrzanych osób. Po analizie stwierdzono, że ślady krwi pozostawione na miejscu zbrodni należą do Jacka J. Istnieje prawdopodobieństwo, że został on pogryziony przez psa jednej z kobiet, który to bronił swojej właścicielki. Z kolei Jacek J. tłumaczył się, że jego krew w stadninie znalazła się przypadkowo podczas wykonywania prac, w trakcie których uległ skaleczeniu. Zeznania te podważyła jednak inna pracownica stadniny. Linia obrony podejrzanego upadła po tym, jak kobieta zeznała, że przed tragedią wysprzątała cały dom i pomieszczenia gospodarcze. Dodatkowo głuchołazianina pogrążył jeden szczegół. Przy zwłokach Ursuli technicy kryminalni znaleźli opakowanie po nożu do krojenia chleba, a na nim odciski palców Jacka J. Przeprowadzona sekcja zwłok ofiar wskazywała, że właśnie przy użyciu takiego noża dokonano zbrodni. Prowadzony proces był poszlakowy.
Przeciwko braciom J nie przemawiały żadne bezpośrednie dowody. Przez cały proces nie przyznawali się do winy. Skazany w Niemczech na dożywocie Rupertus za zlecenie zabójstwa żony, szwagierki i teściowej zaprzeczał związku braci J ze zbrodnią, jaka miała miejsce. Zaprzeczał temu także skazany pośrednik, skazany na dziesięć lat Artur B. Opolski sąd zwrócił się z prośbą do Niemiec, aby przewieziono Rupertusa do Polski celem przesłuchania przed tamtejszą Temidą. Kolejny raz zaprzeczył, aby bracia J mieli jakikolwiek związek ze sprawą. Podkreślił, że nikomu nie zlecał żadnego zabójstwa. Jak wspomniano wcześniej, proces składał się jedynie z poszlak. Na niekorzyść braci wpływ miało nie tylko to, że pracowali na czarno, czy też na miejscu zbrodni znaleziono ślady krwi Jacka J., a także opakowanie po nożu z jego odciskami palców. Kolejnym argumentem przeważającym na ich udział w zbrodni był fakt, że w dzień tragedii wrócili do kraju. Tłumaczyli później, że w miejscu, w którym pracowali, dowiedzieli się o godzinie siódmej, że dostawca materiałów nie dostarczył ich na czas, a zarządca farmy kazał im w związku z tym wracać do Polski. Z kolei ich powrót wiązał się z chrzcinami córki Marka, które miały miejsce następnego dnia po powrocie. W prowadzonej obronie nie pomagała im także zbytnia rozrzutność na kilka dni przed zbrodnią. Bracia taksówką jechali z Głuchołaz do Görlitz. Jacek J. w okresie przed tragedią miał także bliski kontakt z Arturem B. i był postrzegany jako jego prawa ręka. Bracia twierdzą, że zostali wrobieni, że są niewinni. Marek J. o dokonanej zbrodni w Bossenhof usłyszał od innego polskiego pracownika, a z kolei ten informację zdobył z telewizji. Na dowód swojej niewinności podkreślają, że pozostawione odciski palców w miejscu zbrodni powstać mogły w wyniku prowadzonych przez nich prac, a ślady krwi Jacka wiążą się z prowadzeniem prac remontowych. Wśród nich wymieniają wstawianie okna, w trakcie której to czynności Jacek uległ zranieniu, stąd powstały ślady krwi. Bracia dobrowolnie udali się do Görlitz celem złożenia odcisków palców i próbek D N A. Zgodnie uważają, że gdyby mieli jakikolwiek udział w tej sprawie, czy też byli winni, nie posunęliby się do tego. Wszystkie powyższe argumenty nie przekonały wymiaru sprawiedliwości. W dniu siódmego kwietnia dwa tysiące piątego roku przed sądem okręgowym zapadł wyrok. Jacek J. został skazany za potrójne morderstwo i otrzymał karę dwudziestu pięciu lat pozbawienia wolności. Z kolei jego brat Marek skazany na osiem lat więzienia. W uzasadnieniu wyroku Marka sąd stwierdził, że ten wspierał psychicznie brata, a także dał mu alibi na czas procesu.
Po ogłoszeniu wyroku na sali obrad dało się usłyszeć krzyki Jacka. Pani doskonale wie, że to nieprawda. Sprzedaliście nas. Bracia J. od wyroku się odwołali. Sąd apelacyjny we Wrocławiu podtrzymał karę dwudziestu pięciu lat pozbawienia wolności dla Jacka, z kolei jego brata Marka Sąd Okręgowy w Opolu po ponownym rozpatrzeniu sprawy uniewinnił. Motywy Rupertusa S. są znane. Zlecił zabójstwo żony, teściowej i szwagierki w obawie o swój dalszy los. Nie chodziło głównie o majątek, jednakże w przeważającej mierze o utratę statusu społecznego, jaki posiada. Kryminologia w przeciwieństwie do badań nad motywami zbrodni na tle seksualnym, czy też sprawców zabójstw seryjnych w dotychczasowym dorobku nie zajmowała się sprawcami mordów na zlecenie. Jednak, co jedyne jest pewne, to fakt, że w przeważającym stopniu głównym motywem jest chęć zemsty, motyw materialny czy też przestępcze porachunki. Teresa Bielska, wykładowca psychologii w Wyższej Szkole Policyjnej w Szczytnie, stwierdza, że im bardziej prymitywna jest osobowość człowieka, tym szybciej zapada decyzja o wynajęciu mordercy, czy też podjęciu się samemu dokonania zbrodni. Wymiar sprawiedliwości zna przypadki, że zapłatą za dokonane zabójstwo była jedynie butelka wódki. Świadczy to o niskim poziomie inteligencji sprawców. Z kolei jako ciekawostkę można przytoczyć niepotwierdzone informacje znane policjantom ze Stołecznego Wydziału Zabójstw, że za głowę Wiesława Niewiadomskiego, pseudonim Wariat, brata dziada, mafia pruszkowska dawała milion dolarów. Informacji tych nigdy nie udało się zweryfikować, czy była to prawda, czy też jedynie przechwałki przestępczego półświatka. Analizując powyższą historię, pytanie jakie się nasuwa, to to, czy Jacek J. jest winny zarzucanego mu czynu, czy też został bezpodstawnie oskarżony, będąc w złym miejscu o nieodpowiednim czasie. Zastanawiam się, czy Jacek J. nie stał się czwartą ofiarą plugawego charakteru Rupertusa S. Jeżeli spodobał Ci się odcinek, kliknij łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. Pozdrawiam, cześć.